Siema P Poglat.
Siema, cześć, Grzegorz Floryda. To ty żyjesz. Jednak. A mówili, że nie. Czyli jakby twój ojciec zajebał matkę, bo ją kocha. Jak można kogoś zabić, bo się kogoś kocha? Stary, to można, ja również mogę powiedzieć, że Adi, killer, też kochał pewną grupę ludzi. Takich kochał, stary, że aż ich odseparował od reszty społeczeństwa. Z miłości. Co to w ogóle za definicja kochał, miłości? Co? Wiecie co, widzowie, to nie jest tak, że nie można kraść. Można kraść, można zapierdalać, aż was nie złapią. Można, można. Ty kurwo, grasz czy prowadzisz rozmowy? Mordo, to nie jest rodzinny obiad, żebyś się tak do mnie zwracał. I nie jestem twoim starym, żebyś do mnie mówił, ty kurwo.
Poznać schemat, na którym jest ono zbudowane. Schemat ten w większości przypadków wygląda tak samo. Polka prezentowana jest jako nowoczesna, niezależna i sprawcza kobieta sukcesu. Często ma swoje mieszkanie, dobrze płatną pracę i bardzo satysfakcjonujące życie. Ma
Kurwa. Opetę Polki. To znerfić trzeba chyba.